Na razie jednak dorzucony granat dymny, ale bomba! No nie ma czasu, nie ma czasu! Przecież to jest po meczu, to jest po finale! Snax, taz, G dwa, oni zwyciężają!
Polscy kibice C S A nie mają łatwo. Odkąd nasza rodzima scena niemal przestała istnieć, wielu fanom pozostało ekscytować się meczami Snaxa w G dwa oraz Siuchego i Ultimata w teamie Liquid. Wielkie marki na światowej scenie i zespoły, które mają wiele trofeów na swoim koncie. Ale koniec końców nasi rodacy to tylko część ich historii i mimo wszystko żadnego nie można nazwać gwiazdą swego teamu. Niemniej w przypadku G dwa mieliśmy okazję obserwować nawet polską flagę przy ich herbie i przez pewien krótki moment mogliśmy się poczuć jak za dawnych czasów. Niestety to była tylko chwila i po polskim G dwa pozostały już tylko wspomnienia. Gdy czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku G dwa opuścił m0NESY, wszyscy przeczuwali najgorsze i wieścili rychły koniec tego teamu. Nie da się ukryć, że młody zawodnik był nie tylko gwiazdą tej ekipy i kimś, kto wykręcał świetne liczby, ale sama jego obecność dawała nadzieję, że mimo słabszych wyników na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku w tej drużynie jednak coś ruszy i będą w stanie nawiązać do sukcesów, jakie odnosili w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Niestety, młody chłopak wybrał grę dla Falcons u boku NiKo i pozostawił po sobie ogromną wyrwę w zespole G dwa. Tymczasowo miał ją załatać Hades. Oczywiście szanse na to, że Olek będzie w stanie zastąpić Ilię jeden do jednego były równe zeru. Niemniej trzeba powiedzieć sobie szczerze, że nikt od Hadesa nie oczekiwał, że będzie drugim m0NESym i społeczność C S A raczej uznawała go za najlepszą opcję na już. W końcu rynek tak naprawdę nie oferował ciekawych ników, nie było z kogo wybierać, a kupno topowego zawodnika przed majorem było po prostu nierealne. Z punktu widzenia organizacji sprzedaż m0NESy'ego była w pewnym sensie uzasadniona. W końcu otrzymali sporą kwotę za gracza, który niebawem mógłby odejść za darmo. Jak potwierdził sam C E O G dwa, Ilya miał kontrakt z tym zespołem do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z drugiej strony, czy to aby nie była niekompetencja zarządu, który sam doprowadził do tego, że m0NESY nie chciał dłużej grać w G dwa? Wszyscy wiedzieli, jak zgranym duetem jest NiKo i m0NESY. Wszyscy wiedzieli, że Ilya uwielbia Bośniaka i z nim w drużynie czuje się najlepiej. A jednak mimo to organizacja pozwoliła Kowaczowi odejść. A przecież sam C E O G dwa mówił, że gdyby chcieli, to mogliby zatrzymać NiKo. Zarówno w tamtym momencie, jak i po fakcie tę decyzję można było oceniać jako chybioną. Od początku było czuć, że jej konsekwencje mogą być bardzo niekorzystne dla drużyny. Każdy, kto postawi tezę, że gdyby NiKo pozostał, to i m0NESY by nie wybrał oferty Falcons, raczej nie będzie daleki od prawdy. To właśnie sprzedaż NiKo była punktem zapalnym w całej organizacji. To za jej sprawą ruszył efekt domina, którego nie dało się zatrzymać.
Już od samego początku, gdy do teamu dołączył Hades, wszystko układało się zupełnie nie po myśli graczy G dwa. Podczas P G L Astana dwa tysiące dwadzieścia pięć zawodnicy tej formacji musieli rozegrać początkową fazę turnieju z Tazem w składzie, gdyż Hunter nie otrzymał wizy. Dość problematyczna sprawa. W końcu G dwa mocno trenowało i przygotowywało się do tego turnieju, by zaprezentować się jak najlepiej, a tu z ekipy wypada kolejny gracz. Jasne, Taz jako trener doskonale wie, jak G dwa powinno grać i co zawodnicy powinni robić na serwerze, ale koniec końców Wiktor z oczywistych względów nie da tego impaktu. Nawet jeśli Hunter wielokrotnie prezentował się przeciętnie, a często nawet słabo, to musimy pamiętać, że z obecnego G dwa to on jest najdłużej w tym zespole i ma role, których nikt nie przejmie z dnia na dzień, zwłaszcza emerytowany progracz. Nie ma wątpliwości, że Taz się starał i każdy to widział. Niemniej brak Huntera był odczuwalny i finał całej tej sytuacji był taki, że G dwa nie dostało się do playoffów i Bośniak już tej wizy nie potrzebował. Trzeba sobie powiedzieć szczerze, że to nie było dobre przetarcie dla G dwa przed Majorem. Skład nie miał czasu na zgranie i przetestowanie, na co tak naprawdę ich stać, a przecież problemów było jeszcze więcej. Snax jako prowadzący miał olbrzymi kłopot. Plan na grę musiał zostać całkowicie przemodelowany. Hades nie zrobi tego co m0NESY, HeavyGod często bywa zagubiony, a Malbs wygląda na kogoś, kto zapomniał, jak się gra. To brzmi jak nędzna komedia osadzona w realiach C S A, ale niestety mówimy tutaj o faktach. Brak możliwości, brak czasu, brak wykonawców i podobno brak struktur. Kibicom i samemu Snaxowi nie pozostało nic innego, niżeli tylko wierzyć, że może jednak się jakoś uda. W dodatku I E M Dallas dwa tysiące dwadzieścia pięć też nie poszedł ekipie Taza jakoś wybitnie. Porażka z Gamer Legion w finale dolnej drabinki i tylko miejsce od siódmego do ósmego na szesnaście drużyn. Po prostu przeciętny występ. Oczywiście jakby złych wiadomości było mało, to dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku G dwa ogłosiło, że Hadesa oraz Taza ma zastąpić duo z Heroic, czyli SunPayus i So. Tym samym wszyscy już wiedzieli, że w tej drużynie szykuje się spora przebudowa i zbliża się koniec polskiego G dwa. Najgorsze w tym wszystkim jednak jest to, że organizacja była zobligowana, by podać tę informację publicznie. Jest to dość przykre, gdyż z uwagi na morale zespołu tego typu wieści lepiej zachować w sekrecie. Niestety, okoliczności na to nie pozwalały. Kompletnie rozbite G dwa czekało, aż w końcu nadejdzie Major, który domknie klamrą tę koszmarną pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gdy na początku czerwca rozpoczął się najważniejszy turniej C S A w sezonie, wszyscy w Polsce czekali na to, jak zaprezentują się faworyci i czy G dwa będzie w stanie wygrać choćby jeden mecz, bo nawet takie obawy pojawiały się wśród niektórych fanów. Co prawda po tym, jak z Austin po drugiej fazie do domu wrócili gracze Falcons, G dwa w oczach kibiców już było wygranymi, mimo że nawet nie zdążyli jeszcze zagrać meczów. W końcu na papierze zaszli dalej niżeli NiKo i m0NESY. Wszyscy wiemy, jak wyglądał start G dwa na Majorze. Absurdalny mecz trzy D Max sprawił, że przez wielu ta drużyna od razu została spisana na straty i ten najczarniejszy scenariusz miał się ziścić. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich trzeba powiedzieć sobie szczerze, że zawodnicy drużyny samurajów potrafili wrócić do gry w naprawdę efektownym stylu. Na pewno szkoda starcia z Navi, które prezentowało się dość słabo. Snax swoimi zagrywkami ogrywał Aleksiego B w spektakularnym stylu. Niestety, jak to zwykle bywa, niewykorzystane sytuacje się mszczą. HeavyGod zapewne do dziś ma w głowie swoją obronę B S A na Inferno i można powiedzieć śmiało, że w jego dotychczasowej karierze to była najważniejsza dla niego runda. Zła decyzja, nerwowość i zwycięstwo wpadło na konto Natus Vincere. Gdyby Nikita zachował więcej spokoju, to G dwa awansowałoby do playoffów i zapewne to byłby zasłużony awans, bo całościowo na serwerze wyglądali znacznie lepiej od swojego rywala. Co prawda to, co Heavy popsuł z Navi, naprawił w meczu z The Mongols. Problem jednak był taki, że nawet jego świetna gra na Daście dwa nie wystarczyła, by przełamać wybitną formę Senzu. Kolejne fantastyczne widowisko z G dwa w roli głównej, ale i kolejna bolesna porażka. Bez wątpienia zawodnicy tej formacji dali z siebie wszystko i widać było zaangażowanie i chęć dotarcia do playoffów. Można było mieć obawy, że po dość słabej pierwszej mapie i zmianom, które już niebawem miały się pojawić w G dwa, zabraknie motywacji i wiary. A jednak na Daście dwa urządzili nieprawdopodobne ciężary drużynie The Mongols. Niestety przetrwali napór drużyny Snaxa i to oni finalnie świętowali awans do dalszej fazy turnieju. Nie ma co kryć, że w tamtym meczu zabrakło Hadesa. Polak całkiem nieźle pokazywał się na Majorze w Austin, ale team z Mongolii wyraźnie nie leży Hadesowi. W końcu także podczas I E M Dallas dwa tysiące dwudziestego piątego The Mongols przejechało się po G dwa, a Hades był wtedy tak samo bezradny jak i podczas meczu o wszystko na Majorze. Koniec końców, mimo braku zrealizowania celu, gracze i taz mogą być zadowoleni z siebie i doceniać to, co zrobili. W końcu nawet Malbs dowoził i kilka razy zaprezentował się nam jak stary dobry Mario. Oczywiście musiał też swoje popsuć i w rundzie, w której blokował granat Navi na Inferno, można rzec, że odmalpsił konkretnie, ale całościowo to była jego najlepsza wersja w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i to na pewno jest spory plus na konto Snaxa i Taza, że byli w stanie jeszcze na sam koniec przywrócić Mario do dobrej formy. Co do samego Wiktora Wojtasa, to ten absolutnie udowodnił, że ma warsztat i autorytet, który pozwala mu prowadzić największe gwiazdy. Wielu krytyków dopiero z czasem zrozumie, jak dobrą pracę wykonał Polak. Warunki do działania, jakie stworzyła mu organizacja, były arcytrudne i żaden trener z topu nie miał tylu problemów na głowie co taz. Czy jego zespół w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zawodził? Tak. Jednak czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku miał skład, który pozwalał mu rywalizować z najlepszymi formacjami? Nie, nie było na to szans. Chyba mało kto jest w stanie sobie wyobrazić, że G dwa stawia czoła Vitality i wychodzi zwycięsko z tego starcia. Paradoksem tej całej sytuacji jest to, że ekipa Taza z zespołu, który jeszcze niedawno mógł być na miejscu tej francuskiej formacji, został całkowicie rozbity.
Przy czym klocki na nowo poustawia już nowy trener. Presja i krytyka, którym poddany był Wiktor, mogła przytłaczać. Niemniej Polak naprawdę godnie znosił całą tę otoczkę, która wokół niego była tworzona. Niestety duża część zagranicznych ekspertów i C S-owego community finalnie może być zadowolona, gdyż ich metody zadziałały i o ile taz się nie ugiął i walczył do końca, to zarząd postanowił podziękować za współpracę legendzie C S A. Tym samym Polak kończy przygodę z G dwa z trzema trofeami na swoim koncie: I E M Dallas dwa tysiące dwadzieścia cztery, Blast Fall Final dwa tysiące dwadzieścia cztery i Blast Premier World Final dwa tysiące dwadzieścia cztery. Całkiem solidne zestawienie, co prawda zabrakło Majora, ale może w innej drużynie ta sztuka się uda. Odnośnie Hadesa to tutaj sprawa była dość prosta. Tymczasowe zastępstwo na czas, aż G dwa znajdzie nowego zawodnika, który już na pełen etat zajmie miejsce Monesiego. Jednak początkowo mimo wszystko można było się łudzić i mieć nadzieję, że jeśli Oleg nieźle się zaprezentuje podczas tego krótkiego pobytu w tym teamie, to może otrzyma szansę na dłużej. Niestety organizacja z siedzibą w Berlinie nawet nie brała pod uwagę takiej możliwości i dość szybko dała to wszystkim do zrozumienia. Czy było to dobre dla samego gracza? Oczywiście, że nie. Zresztą taz w wywiadzie dla Krzyku Esportu stwierdził, że takie komunikaty po prostu podcinają skrzydła zawodnikowi i ograniczają jego potencjał, bo zawsze taka informacja siedzi gdzieś z tyłu głowy gracza. Wszyscy doskonale wiemy, jak ważny jest aspekt mentalny we wszelkiego rodzaju grach opartych na rywalizacji. Tu nie chodzi tylko o Hadesa, ale całą drużynę, której podejście zależnie od sytuacji i decyzji po prostu może się znacząco różnić. Skoro mowa o zespole, to warto tutaj poruszyć przypadek Snaxa. Niby mogliśmy liczyć, że S O da szansę Polakowi i dzięki temu będziemy mogli przekonać się, jak zaprezentuje się pod okiem nowego szkoleniowca. Niestety G dwa miało inne plany. Janusz został odsunięty od składu. Koniec końców ta decyzja nie dziwi. Podobnie jak w przypadku Taza, presja kibiców, zagranicznych ekspertów i całego otoczenia była zbyt duża, a G dwa musiało znaleźć winnych słabych wyników. Padło oczywiście na kolejnego Polaka i jednocześnie prowadzącego ekipy. W przypadku tej organizacji to jednak nie jest żadne novum. Jeśli coś było nie tak, to zawsze żegnano prowadzącego. Doskonale się o tym przekonali Aleksib czy nawet HooXi. Na nic się zdają statystyki, które jasno pokazują, jak wiele jakości daje snax po stronie T T. Na Majorze w Austin byli przecież jedną z najlepszych drużyn, a nawet nie zagrali w playoffach. Niestety oglądając krótkie wideo, które nagrywało H L T V z zawodnikami podczas turnieju Blasta, mogliśmy zauważyć, że wielu graczy często jako lidera wybierało swojego prowadzącego, a Malbs po chwili zastanowienia wskazał na Karrigana. Wymowne. Można zatem podejrzewać, że to gracze G dwa chcieli odejścia Snaxa. Nie wiemy, jak jest wewnątrz drużyny, nie wiemy, jak wyglądały relacje zawodników, ale koniec końców z tej naszej perspektywy jest to po prostu smutne i pokazuje, że już nic się tam nie kleiło. Kwestia następcy Janusza była dość interesująca, bo bezpośrednio zastąpił go Hunter, który przejął rolę in-game lidera. Natomiast aby uzupełnić lukę w drużynie, G dwa najpierw było zainteresowane Kacperskim, jednak deal się skomplikował i ostatecznie nie byli w stanie wykupić go z ENCE. I jak wiemy, Polak trafił na wypożyczenie do N I P.
Jednocześnie G dwa swoją uwagę przerzuciło na Matysa. Słowak w barwach Fnatic zdecydowanie się wyróżniał i już od dłuższego czasu udowadnia, że jest wartościowym zawodnikiem, który powinien dostać swoją szansę w mocniejszym zespole. Jednak tutaj pojawia się pytanie, czy to gracz wystarczającej klasy na G dwa? Wszyscy wiemy, że ta organizacja od dawna mierzy najwyżej jak potrafi. Chcą wygrywać najważniejsze turnieje, ale jednocześnie brakuje im gwiazd i sprowadzają graczy, którzy mają talent, ale nie potwierdzili go na wielkiej scenie. Ostatnim gwiazdorskim ruchem był NiKo, sprowadzony dwudziestego ósmego października dwa tysiące dwudziestego roku. Owszem, później dołączył też m0NESY, ale bądź co bądź przychodził z Navi Junior i jeszcze wtedy był diamentem, który należało oszlifować. Transfery Malbsa czy HeavyGoda też wpasowują się w ten trend. G dwa nie wyciąga największej gwiazdy ze składu rywala, tylko szuka kogoś, kto tą gwiazdą może być. Teoretycznie ma to sens, jest to ciekawa polityka transferowa. Jednak w takiej sytuacji nie możesz oczekiwać wybitnych wyników i wielkich zwycięstw. Młodzi i niedoświadczeni zawodnicy na tym topowym poziomie często będą mieć problemy i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Malbs jest doskonałym tego przykładem. Podobnie jest z HeavyGodem, którego gra z jednej strony może się podobać, ale z drugiej popełnia katastrofalny błąd, który wszystko zepsuje. Zatem co dalej z G dwa? Cóż, wszelkie polskie powiązania zostały na ten moment zakończone. Jeśli ktoś kibicował tej drużynie ze względu na Taza, Snaxa czy nawet Hadesa, to niestety nie będzie miał już kogo tam oglądać. Niemniej czy nowy skład może zachęcić neutralnych kibiców do śledzenia ich spotkań? I tak i nie. Tak, bo doszło tam do sporej przebudowy i na pewno wielu kibiców będzie ciekawych, jak poradzą sobie bez Polaków w drużynie. Nie, bo najzwyczajniej w świecie temu zespołowi brakuje star playerów i ników, dla których włącza się mecze. Brakuje klasowych zawodników, tych z charakterem i showmenów przyciągających publikę przed monitory. Będą potrzebowali czasu, by na nowo zbudować sobie pozycję na scenie, gdyż w G dwa zmieniło się w zasadzie wszystko i to już całkowicie inna drużyna. Niestety, ale prawda jest taka, że drużyna G dwa oparta na Polakach nie miała przyszłości. Natomiast na to składa się kilka czynników. Przede wszystkim regularne osłabianie drużyny, brak zaufania i wiary w projekt oraz zbyt duża presja doprowadziły do rozpadu zespołu. Oczywiście G dwa potrzebowało zmian, ale problemem niekoniecznie byli Polacy, o czym już była mowa w tych odcinkach. Obecnie drużyna samurajów pozostaje bez jakichkolwiek polskich akcentów. Być może w przyszłości ktoś z rodaków pojawi się w tym teamie, ale można się zastanawiać, czy to będzie jeszcze topowa organizacja. Bądź co bądź, aktualny skład to ogromny znak zapytania dosłownie na każdej płaszczyźnie. W tym momencie G dwa jawi się jako dość przeciętna drużyna i część kibiców dość głośno mówi o tym, że ten team może opuścić tier jeden. Jednak patrząc na to wszystko na spokojnie, to trzeba zwrócić uwagę na ich trenera, który ma narzędzia ku temu, by wydobyć z każdego zawodnika coś ekstra. Czy tak się stanie w tej sytuacji? Na to będziemy musieli poczekać co najmniej kilka miesięcy. Drogi widzu, dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Pamiętaj o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i lajka pod tym filmem. Twoje wsparcie jest nieocenione w rozwoju tego kanału. Koniecznie napisz w komentarzu, co myślisz o zmianach w G dwa i jakie według Ciebie mają szansę, by coś wygrać.